R P G azymut trzy dwa cztery, Sierra sto, Zon jeden.
Rozpoznanie ubezpieczenia.
R P G otwieram ogień. Strzał.
Cześć, witajcie z tej strony Gripen, Arma trzy Edytor, czwarta dywizja szybkiego reagowania. W tym poradniku chciałbym przede wszystkim skupić się na typowej grze multiplayer, typowej grze koopowej, opartej na addonach, z naciskiem na, na ludzi, którzy u nas grają, służą w naszej dywizji. I chciałbym trochę przybliżyć zasady działania tych modułów, podstawy, które sprawiają, że otoczka misji jest bardzo zbita, fajna, uporządkowana. No i też taki mały dodatek w postaci tutaj, o którym powiem na sam koniec, niespodzianka. Więc e, zacznijmy, tak? Zacznijmy od omawiania tych modułów, które tutaj e, są potrzebne i niezbędne do tego, żeby, żeby grać e, w miarę wygodnie i w miarę realistycznie. E, więc e, zacznijmy od tego, żeby postawić te moduły. No, nasza dywizja e, ma już gotowy zestaw modułów, który tam sobie pobieramy, który jest aktualizowany pobier- i pobierany z GitHuba. A dzieli się on, jak widzicie, na poszczególne działy. Tutaj mamy ustawienia medyczne, ustawienia logistyki. E, tutaj jest e, ustawienia napraw e, i też jest opis e, ustawienia mechaników. Teraz w obecnej chwili to może być niekoniecznie dostępne, ale zostawiamy to jako asekuracyjna, e, asekuracyjny moduł, w razie gdyby moduł w atrybutach nie działał. Dalej mamy uzbrojenie oraz sprzęt, czyli tu mamy system ładunków wybuchowych, inne ustawienia A C E, ustawienia słuchu i tak dalej. Tego tłumaczyć nie będziemy, ponieważ jest to całkowicie bez sensu. Każdy może sobie ustawić jak chce, czy, czy na przykład tutaj ustawienia przezbrajania, czy ma ilość żelazna od, od kalibru, czy cały magazynek. No to są rzeczy, które, które każdy może wedle uznania ustawiać, ale są też rzeczy, no, które trzeba postawić, bo inaczej moduł będzie działał w systemie domyślnym, taki jak ustawienia medyczne.
gdzie trzeba ustawić jaki poziom medyczny, czy zaawansowany, czy prosty, czyli czy leczymy się bandażami, pięcioma rodzajami bandaży, czy tylko wystarczy nam jeden podstawowy, czy używamy morfiny, epinefryny, adrenaliny, czy tylko wystarczy nam morfinka i adrenalina. No jeszcze jest atropina. No życia, długość życia odpadków, mnożnik krwawienia, mnożnik bólu, dostosowujemy do, do, do tego, w jakich warunkach gramy. Po, myślę, kilku misjach taka, tak, taka grupa bądź ustala sobie mniej więcej próg obrażeń, jaki jest w miarę wygodny, żeby się dało grać, a żeby nie było tak, że człowiek cały czas co wstanie, to pada. Tak? Tutaj też jest to ważne do ustawienia. Tłumaczyć tego nie ma sensu. Tylko tyle e, opowiem, jak, jak to po prostu gra się w takich grupach, tak? W takiej grupie jak my na przykład. Różne są tradycje, różne są e, zwyczaje. E, I tutaj teraz zaczniemy od właśnie tej otoczki, czyli moduły to jest pierwsza sprawa, czyli to, co nam uwygadnia tą e, rozgrywkę. To, co sprawia właśnie, że mamy taki <clears throat> wypośrodkowany realizm. E, od czego musimy zacząć w ogóle tworząc misję? No to zacznijmy od nazwania scenariusza, tak? I jest tutaj taki moduł nazwa scenariusza. Znajdziecie go w systemach i wpisujecie sobie w wyszukiwarce nazwa i mamy tutaj nazwa scenariusza. Klikamy sobie na to i tu wpisujemy sobie nazwę. Na przykład misja dwukropek zdobądź lotnisko. I oj, nie wziąłem sobie gracza jak zwykle, to jest podstawa. Ale widzicie, w prawym dolnym rogu pojawiła się misja zdobądź lotnisko. Takie coś, taki smaczek też bardzo fajny jest. Jeżeli bym wybrał gracza, no to wtedy pokazałoby się jeszcze na dole, kto stworzył tą misję, tak? To już dopisek się sam tworzy, a my tylko, że tak powiem, tą dajemy tylko składowe tej misji nazwy. Stawię sobie tego gracza. Więc mamy pierwszy etap za sobą. Przekładamy go sobie tu w róg, że mamy go wykonane.
Niespodziankę zostawiamy na później. E, teraz e, co musimy robić? Musimy napisać sobie briefing, czyli to, co e, znajdzie się, znajdzie się w, kiedy klikniemy mapę i kiedy klikniemy zadania. Więc mamy sobie wprowadzenie w sytuację taktyczną i wpisujemy sobie tutaj e, przeciwnik w sile plutonu e, umocnił swoje pozycje, pozycje w rejonie lotniska. E, naszym zadaniem jest odbicie lotniska, tak? Więc wpisujemy tu już, żeby nie przyciągać trzy kropki i e, to się tam zapiszę, później za chwilę wam pokażę. I tutaj sobie cele wpisujemy. Cele, e, wykonaj desant na nabrzeżu. E, i tutaj, e, żeby, żeby nie było czegoś takiego, że jedno jest pisane za drugim, tworzymy tak zwaną B R-kę, czyli B R programowy Enter, programistyczny, i wpisujemy zdobądź lotnisko. I dzięki temu, że mamy tą B R-kę, e, cele będą wyświetlane jeden pod drugim. To jest tak zwany właśnie Enter pisem, pisany, tak? Więc e, dzięki niemu to wszystko będzie ładnie wyglądać. I mamy zdobądź lotnisko. Mamy te dwa zadania, możemy sobie je przesunąć jako gotowe. Mm, teraz możemy sobie jeszcze stworzyć dodatkowe zadania albo zadania informujące nas, e, przypominające albo o zmianie sytuacji, albo o tym, że idzie kontratak, albo o tym, że jest zasadzka. Więc ja to teraz pokażę, na jakiej zasadzie to działa. Mamy stwórz zadanie i tutaj jest e, ustawienia grupy zsynchronizowanych obiektów, I D zadania, za każdym razem starajcie się e, różne. Tutaj w tytule możecie wpisać wyznaczono zadanie, albo informacja od H Q, albo zasadzka z wykrzyknikami, albo e, kontratak przeciwnika. I tu na dole w opisie wpisujecie, no, wyznaczono zadanie, mm, opanuj e, posterunek na północ, tak? To jest takie jakby powiedzmy dodatkowe zadanie. I zobaczycie, co się stanie, jak on będzie widoczny. Pozycja modułu, miejsce docelowe, pozycja modułu i wtedy e, mamy ten posterunek.
Weźmiemy sobie teksturki. Teksturek, e, posterunek jest tutaj, więc zostawiamy sobie to zadanie tutaj i synchronizujemy to naszym człowiekiem. O. I teraz co jeszcze nam zostaje? Zostaje nam jeszcze postawienie wyzwalacza, który wyzwoli nam ten, e, to zadanie, więc powiedzmy, że opanujemy, opanowujemy lotnisko, biegniemy, będziemy biec tutaj e, i musimy też synchronizować to z tym zadaniem. Tutaj oczywiście to jest wzorem poprzednich poradników. Aktywacja BLUFOR obecny i widzicie, że jest. Za chwilę się przeniesiemy na mapę, pobiegniemy tutaj. Pokażę Wam, że tego zadania na razie obecnie nie ma. Na, są tylko te dwa zadania, które wymieniłem w module Stwórz rekord dziennika, a e, tego zadania nie będzie. Dopiero kiedy wbiegnę, wyskoczy nam komunikat mniej więcej tutaj w tym miejscu. Wyznaczono zadanie. My wtedy sobie zatrzymujemy się gdzieś w bezpiecznym miejscu. Dowódca, w zasadzie każdy sobie może otworzyć mapę wówczas, zobaczyć, jakie jest to nowe zadanie, żeby już każda z ekip była z, zapoznana z sytuacją taktyczną. I sprawdzamy, jak to działa. Ok, więc mamy tutaj, jest odprawa i mamy cele. Wykonaj, mm, wykonaj desant na nabrzeżu, no tutaj literówka moja. Zdobądź lotnisko. I te cele są, e, te cele są generalnie e, nieopisywane. Można tutaj markery dać, na przykład nazywać je Moskit jeden, tutaj desant na nabrzeżu to Moskit e, tam zero sześć e, i wtedy wiemy, że tutaj jest desant. Później na briefingu można to wytłumaczyć, bądź tutaj dodać sobie wykonaj desant na pod Moskit jeden zero sześć. Prowadzenie sytuacji taktycznej. Przeciwnik w sile plutonu umocnił swoje pozycje w rejonie lotniska. Naszym zadaniem jest bla bla bla, czyli to, co tam dokończyłem. E, I teraz widzicie, że tych zadań, zadania tu nie ma. Nie ma czegoś takiego jak zadania. Nie, nie, nie ma, nie ma na liście. I teraz pobiegniemy tam i zobaczycie, że zaraz wyskoczy nam zadanie. O, widzicie? Jest zadanie stworzone. Sprawdzamy mapę. Pojawiło się zadanie. Jest tutaj. I stworzyło się nam zadania, tak? W tym miejscu. Wyznaczono zadanie. Opanuj posterunek na północ od lotniska.
Możemy sobie nawet przyciągnąć do lokalizacji i też e, widzimy, że jest tutaj nasze zadanie. Do tego zadania sobie przystępujemy, bo nam je wyznaczono. Można w taki sposób ostrzegać o artylerii. E, na przykład wrzucać w ten trigger e, ogranicznik czasowy i do niego wrzucić artylerię. Może jak mi się uda, to w innym poradniku pokażę, jak zrobić taki ostrzał artyleryjski. Ale widzicie, że to działa. I takich zadań możecie sobie stawiać kilka. E, opóźniać e, wyświetlenie tego zadania możecie w triggerze. Pamiętajcie, że tu wartość czasomierza zostawić na odliczanie i wszystkie, wszystkie proporcje muszą być takie same. Jeżeli wpisujecie tutaj minutę, to wszędzie minuta, e, ponieważ to zacznie się miksować, tak? Bo tu mamy średnią wartość, maksymalną i minimalną. Zawsze ustawcie wszystko tak samo, to zawsze będziecie mieli zgodnie z czasem e, wyświetlone to zadanie. Więc mamy tutaj takie zadanie. E, trzecim elementem to zakończenie zadania, czyli yy, ta, ta taka popularna animacja, która wyświetla się, że muzyczka i wychodzi nam, że misja zakończona. No można tym, tymi rzeczami można modyfikować to no, na różnorakie sposoby. No, ja nie jestem zwolennikiem mieszania w taskach e, i próbowania wrzucania na siłę, że a jak zabijesz tego, to dopiero wtedy się wyzwoli task, zadanie, jak dopiero w, kiedy wypędzisz e, jakiegoś tam gracza, to wtedy się zaczyna dziać. To jest jeszcze taka, taki wyjątek od reguły, który jestem w stanie przystać. Ale e, zróbmy sobie przykładowy koniec scenariusza, tak? Po dotarciu na miejsce mm, jest zakończony scenariusz. Tu możesz wy-, można wybrać, czy misja nie będzie z góry założenie, że misja nieudana, czy misja ukończona i zadanie nieudane, bądź status niestandardowy. E, możemy też wpisać opis tutaj, typ niestandardowy, czyli wpisujemy sobie co, e, dlaczego została ukończona i tak dalej. I zaraz zobaczymy, e, na jakiej zasadzie to działa. W tamtą stronę jest zadanie, a w tą stronę jest zakończenie scenariusza i zobaczcie.
Widzicie, weszłem, wszedłem w trigger i wyskoczyło mi, że jest misja ukończona. Można sobie ten trigger też opóźnienie dać, tak jak kto woli. Możemy jeszcze, zaraz wam pokażę, zrobić jeszcze jedną rzecz. Możemy z tego, e, możemy też tutaj ustawić rodzaj aktywacji, tak? Czyli e, możemy aktywować przejęty przez BLUFOR, czyli stawiamy sobie tutaj e, stawiamy sobie tutaj e, żołnierzy, powiększamy trigger do jakiejś, nie wiem, wielkości jakiejś osady i kiedy wypędzimy stąd wszystkich bądź wybijemy wszystkich e, wrogów, to wówczas dopiero odpali się e, zakończ scenariusz. Bardzo ważna sprawa, nie zostawiajcie tego modułu zakończ scenariusz samych sobie. Musicie to sprzężyć tą nitką, synchronizować z jakimś wyzwalaczem, który trzeba wejść. Ponieważ jeżeli nie synchronizujecie tego z czymś, nie uzależnicie te, tego od czegoś, no to wówczas wejdziecie w misję i zobaczcie, co się zaraz stanie. Kiedy tego nie mamy i zostawimy moduł sam sobie, to zaraz jak tylko wejdziemy, to zakończy nam misję. I trzydziestu tam czy trzydziestu chłopak, który przyjdzie napalonych na misję, a misja źle zostanie przetestowana, to się takie coś dzieje. Wtedy to odkręcać trochę czasu trwa, ludzie się denerwują. Więc pamiętajcie o tym, żeby zawsze ten moduł uzależniać od jakiegoś triggera. Tak? Ja sobie tutaj tego skopiuję na szybko i jeszcze raz było jasne. Więc mamy taki, mamy tak, mamy początek, nazwa scenariusza, mamy zadania stworzone, czyli to, co ma być widoczne e, na mapie, w odprawie. Mamy też zadania dodatkowe. Możemy od razu, od początku tworzyć zadania, tylko pamiętajcie, te zadania mm, położyć nad celem ten moduł, czyli takie ustawienia, jakie, jakie omawiałem, takie jak tu widzicie. Pamiętać, żeby go sprzężyć z grupami, które biorą udział. I pamiętać, żeby go sprzężyć z triggerem, który ma go wyzwolić. Możecie sobie tego triggera, nie, jeżeli wszystkie zadania są jasne i nie ma żadnych, nie, nie przygotowaliście żadnych niespodzianek, możecie użyć bez tego triggera. Po prostu postawić tutaj jedno zadanie obok drugiego, na przykład mamy cztery zadania: lotnisko, posterunek ee, i wioskę i jeszcze tam na przykład jakieś nabrzeże, no to wówczas wszystko synchronizujecie, zaznaczacie sobie, synchronizuj I oj. I te wszystkie zadania wyświetlą się na, naraz od razu, bez tego, bez tego wyzwalacza, tak? I wszystkie zadania będą widoczne. Także e, jest to też poniekąd rozwiązanie e, zamiast tego cele, tak? Bo będzie Wam e, w profilach zadania to wszystko wyświetlone, będzie od razu Wam rozrysowane na mapie. Dowódca będzie mógł się przenieść w dowolne miejsce, jakie będzie, e, jakie będzie chciał i zlokalizować to szybko. Ale ja osobiście stosuję właśnie metodę stwórz rekord dziennika cele, a kiedy mam jakąś niespodziankę dla ludzi, czyli mamy wyruszyć w patrol, ale jest nagle atak, no to to bardziej fajnie z zaskoczenia wychodzi, kiedy wyskakuje zadanie, że jest atak. Więc to yy, by było na tyle, jeśli chodzi o podstawy misji. Ten dymek już pokazywałem Wam we wcześniejszych poradnikach. Fajny, fajny efekt, jeżeli chcemy zaznaczyć, skąd idzie atak bądź zasadzka, to e, te dymy mogą zostać rzucone, możemy je ustawić jako efekt stały albo tymczasowy, więc tylko chwilę będzie. No i ta niespodzianka, tak? Czyli to, e, jeżeli chcemy zrobić, misja ma trwać dwie godziny, a chcemy ją rozłożyć na, żeby trwała w przyspieszeniu kilka, e, kilka dób, tak? Czy kilka, kilka dni. Dób to trochę nie brzmi fajnie. I tu raz, teraz tak. Jeżeli chcemy zrobić na zasadzie przyspieszenia jednorazowego, czyli tu mamy opisane przyspieszenie czasu w nawiasie przyspiesz, opisany opis własny. Po wejściu w ten trigger, e, przyspieszenie, aktywacja blue for obecny, czas przyspieszy do wartości trzydzieści pięć razy, tak? E, tutaj jest, kiedy jest nieobecny, czas zwolni do pierwotnego stanu. I teraz zaraz zobaczycie, na jakiej zasadzie to działa. Powielamy te dwa triggery ze sobą. To ja to stosu-, stosuję na misji typu yy, właśnie Karbala, kiedy się bronili ci żołnierze kilka, kilka dni. To to jest bardzo fajny smaczek na to, żeby właśnie przyspieszyć ten czas i poużywać sprzętu w całości, że ta noktowizja, wiadomo, że ona na głowie nie jest po coś tam, żeby sobie przy-, tylko za dnia świeciła, stała, pokazywała. I zaraz zobaczycie, czas powinien przyspieszyć. O, widzicie na zegarek? Patrzcie na zegarek, poświecę wam. Czas zasuwa. Jak szalony. E, wyliczyłem, że dwadzieścia minut to jest doba. Przy tej prędkości trzydzieści pięć. Wychodzę z tego triggera i czas powinien zwolnić.
No, czas nie zwalnia. Nie wiadomo dlaczego. No, czas dalej zasuwa. Teraz sprawdzimy dlaczego. Już chyba wiem, w czym problem jest. I teraz widzicie, że zegarek, zegarek, zegar chodzi powolutku. Teraz przyspieszył. Jeżeli wyjdę, nie zwolnić, zwolnił. I na przykład bronimy się, bronimy się gdzieś, wyjeżdżamy stamtąd i już mamy normalną godzinkę. I tutaj znowu wejdziemy, przyspieszył. I wracamy. Zwolnił. Ok. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. W następnym poradniku spróbujemy na tej mapie e, stworzyć e, taką misję. E, ja tworzę misję coś na zasadzie kucharza a la Makłowicz. Tworzę sobie, że tak powiem, składniki, czyli drużyny, wozy e, i jakieś umocnienia. Później je sobie rozmieszczam. E, no i później ubieram to wszystko w te triggery, wyzwalacze i tak dalej. Także dzięki za e, obejrzenie kolejnego poradnika. Mam nadzieję, że tutaj się przydał, że te misje będą fajnie wyglądały. Nie będą takie e, pisane na kolanie, będą, nie będą takie chaotyczne. E, myślę, że w następnej misji też jakąś niespodziankę wymyślę. Coś w stylu tego czasu. E, mam nadzieję, że się podobało. Odwiedzajcie naszą stronę arma cztery d s r kropka p l. Jeżeli spodobają Wam się nasze misje na YouTubie, to stwórzcie podanie, wpadnijcie do nas, zobaczcie, jaki jest klimat. No i do zobaczenia w następnym odcinku.